Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj na tapecie BMW F10 w 3-litrowej benzynie z silnikiem N52B30. Natalia 52 B30. A zanim zaczniemy mówić o samochodzie, zanim zaczniemy mówić o silniku, stała się u nas rzecz straszna, a mianowicie nie wiem, jak to się stało, nie wiem kiedy, zestarzałem się i noszę okulary. Dzień dobry. Tak jak mówiłem, tematem jest F10, samochód jest sprowadzony ze Stanów Zjednoczonych. Powiem pokrótce, o co chodziło. Właściciel kupił sobie samochód w Stanach, sprowadził. Nie wiem, czy tam coś naprawiał blacharsko, czy nie, nie mój temat. W każdym razie po jakimś czasie zaczęła w silniku stukać panewka. Oddał gdzieś do warsztatu, do znajomego, nie wiem, nieistotne gdzie. Zdiagnozowano panewkę, przeprowadzono remont silnika, wyszlifowano wał, poskładano silnik. Silnik no nierówno pracował, coś tam nie domagało. Samochód, właściciel umówił samochód do nas, samochód do nas trafił, mieliśmy właśnie naprawiać tą nierówną pracę, tam gdzieś gasł na wolnych obrotach, tego typu jakieś dziwne przypadłości. Ale jak tylko auto do nas dotarło, od razu na placu usłyszeliśmy, że w silniku grzechotają panewki. Silnik, uwaga, 700 km po remoncie. W silniku grzechotają panewki. 700 km, nawet nie 1000. Mało co. No i wyciągnęliśmy filtr oleju. W filtrze oleju okazało się, że jest sadza, smoła, brud. No i że ten silnik w środku tak nie wygląda za bardzo jak po remoncie. No więc wyciągnęliśmy silnik, rozebraliśmy i teraz lecimy z efektami. To lecimy po kolei, zacznijmy sobie od misy olejowej. Rzeczy są niemyte, ewentualnie tylko przetarte szmatą w pojedynczych miejscach, bo chcemy pokazać właśnie, jak to wyglądało. Tutaj mamy misę olejową. Mamy tego typu zanieczyszczenia w misie olejowej. Niektóre twarde, niektóre miękkie, ale dużo skrzepów z oleju. Dalej, tutaj to, co się osadziło na dnie misy, to jest po prostu jakaś smoła, zmielony metal. No, widać, że tutaj no, nie zachowano należytej czystości przy składaniu tego silnika, przy obróbce tych elementów. Dobra, lecimy dalej. No, widzimy w misce syf. No, nie było to domyte. Przejdźmy do bloku. Przy remoncie silnika wypadałoby <laughs> wyremontować blok. Na tym polega remont silnika. Co widzimy?
Nie wiem, czy tutaj będzie widać zanieczyszczenia w tulejach cylindrów na dole, to nawet nie było wyczyszczone, więc tutaj na pewno zapominamy, żeby jakiekolwiek honowanie było przeprowadzone. Zresztą ten brud, który jest tutaj, no to się nie nazbierało w 700 km, tylko to jest z lat, więc tutaj no też tuleje nie były na pewno przehonowane. Nieważne, idziemy dalej. Wypadałoby zrobić płaszczyznę bloku, czyli splanować blok. No jak widać, blok to jedynie był planowany, ale papierem ściernym, także to też nie było zrobione. No ale jeżeli chodzi o tuleje cylindrów i o płaszczyznę, no to i tak nie jest największy problem tego, że było słychać w tym silniku panewki. Przewrócimy sobie teraz blok. Blok wewnątrz wygląda tak. Ten blok też myjki nawet nie widział. Tutaj nie było wyczyszczone nic. No, na przykład sobie zajrzymy tutaj, tutaj. Pazurkiem, pazurkiem. Wszędzie jest brud. Tutaj nic nie było wymyte, nic nie było wyczyszczone. Czyli pewnie o osiowaniu bloku no też ktoś zapomniał. Czyli to jest kolejna rzecz, która była niestety zrobiona źle. Też ten filmik nagrywam troszeczkę dla właściciela tego samochodu, no bo wiadomo, że będzie o coś walczył dalej. Także to też po to mu jest potrzebne z tym panem, który to robił wcześniej. Dobra, przejdźmy sobie do głowicy. No głowicę patrzyłem, płaszczyzna była zrobiona. No bo to widać, że była ogarnięta płaszczyzna. No, tutaj na telefonie to trochę inaczej wygląda, jak tak patrzę w wyświetlacz, ale widać, płaszczyzna na pewno była zrobiona. Nie wiem jak gniazda, bo nie sprawdzałem szczelności, ale to i tak będziemy robić, bo będziemy remontować ten silnik, więc to wszystko będziemy robić jeszcze raz. No ale jak remontujemy silnik, no to nie składamy silnika z takim czymś. A tu wszędzie, w każdym zakamarku jest smoła, popiół ze starego oleju. Tutaj no też nic myjki nie widziało z tych części. No a niestety to jest wymagane, jak robimy remont silnika. Nawet na sprężynach od zaworów wszędzie jest brud, wszędzie jest nagar. Na dźwigienkach zaworowych, no po prostu wszędzie. Zero, zero czyszczenia. No ale to już pokazaliśmy właścicielowi. Zaraz jak przywiózł ten samochód, jak wykręciliśmy filtr, bo już no wiedzieliśmy po prostu, co będzie w środku. Teraz sobie przejdziemy do układu korbowo-tłokowego. Mamy wał. Wał jest wyszlifowany na bodajże plus 25. Nie wiem, nie mierzyłem, nieistotne. Plus 25. Nie wiem, czy będziecie to widzieć. O, jest 0,25. Ale to nie w tym rzecz. Nie powinno się szlifować tych wałów, bo te silniki nie chcą chodzić po szlifie. One się po szlifie niestety rozpadają, te wały. To trzeba składać no, w nominale. Zresztą tak, większość silników. To już nowsze, delikatne, to nie jest to, co było kiedyś. Zresztą też bardziej obciążone. No ale przejdźmy teraz do tego, co spowodowały te zanieczyszczenia. Te zanieczyszczenia spowodowały nam coś takiego. Nie wiem, czy będziecie to widzieć, słyszeć.
Na panewkach są takie rysy, że jakby to powiedzieć po chłopsku, pazur się haczy. Każda jedna panewka jest wyorana. To ma 700 km przebiegu. Tutaj nie powinno być śladów zużycia żadnych. Tutaj ledwie co powinno być widoczne na warstwie adaptacyjnej, a tu każda jedna panewka. O, tutaj widać, jak ona się już przycierała. Łapy mi się trzęsą. Mnie się zawsze łapy trzęsą. Czasem bardziej, czasem mniej. O, tutaj będzie fajnie widać, jak wyglądają panewki. Wszędzie, po prostu wszędzie mamy rysy. Te rysy są niespowodowane niczym więcej, jak właśnie niezachowaniem należytej czystości przy składaniu silnika. Na panewkach korbowodowych to samo. Rysy, że pazur się haczy. Nie może tak być. Idąc dalej, jeszcze przy demontażu silnika, tutaj są aluminiowe śruby, które łączą skrzynię biegów z blokiem. Ktoś dał za długą śrubę, czyli włożył śrubę nie w to miejsce, w które trzeba, bo tutaj od góry te dwie akurat są stalowe, tu i do płyty dociskowej wchodzą aluminiowe. Ktoś dał tutaj aluminiową za długą śrubę, urwał ją, po czym nakręcił nakrętkę, no i tak zostawił. My odkręciliśmy nakrętkę, ta śruba była znacznie dłuższa. O. My odkręciliśmy nakrętkę, nakręciliśmy dwie, chcieliśmy to skontrować, wykręcić, no ale śruba się po prostu dalej urwała. Ale potem to najwyżej podgrzejemy, wykręcimy, także to nie problem. I tak będziemy musieli zastosować nowe śruby. O, tutaj widzimy oznaczenie samochodu. F10, 3 litry, silnik N52. To jest N52N, ten z plastikową pokrywą zaworów. Co jeszcze? Jeszcze przy rozbieraniu tego silnika zauważyliśmy kilka innych błędów. Kiedy dokręcamy płytę dociskową do silnika, tutaj mamy stalowe śruby, a dookoła mamy śruby aluminiowe. Trzeba to dokręcać przy składaniu tego silnika, no, zachowując kolejność i moment dokręcania śrub. Tutaj no, na pewno nie było to zachowane z tego względu, że niektóre śruby od podstawy wału były tak dowalone od tej płyty dociskowej, że rozkręcając to na ziemi, jedna osoba musiała trzymać silnik, żeby nie jeździł, a druga musiała odkręcać. Za to następna śruba potrafiła być tak dokręcona, że odkręcało się to jedną ręką. No więc to ma być dokręcone równo. Ktoś po prostu no, nie przyłożył do tego należytej uwagi. Z głowicą była dokładnie ta sama historia. Głowicę, no to może co było źle zrobione przy dokręcaniu głowicy, to opowiem, jak będziemy składać ten silnik. W każdym razie śruby środkowe. Jeszcze raz, bo mnie ktoś zawołał, musiałem uciąć. Śruby środkowe były bardzo słabo dokręcone, śruby skrajne były bardzo mocno dokręcone. No to też wiem, dlaczego tak się dzieje, wiem, czym to jest spowodowane, ale to Wam opowiem, jak będziemy składać ten silnik, to wtedy też nagramy. No tak samo głowica nierówno dokręcona, no ale dokręcenie głowicy, wiadomo, nie spowodowało nam uszkodzenia panewek.
Tutaj, tak jak powiedziałem, czystość, czystość, jeszcze raz czystość. Widać, że ten ani blok, ani nic, no nie widziało to myjki. Głowica też chyba była tylko tak opłukana, może jakimś pędzelkiem delikatnie podmyta miejscami, bo no nie ma prawa być żadnego nagaru po 700 km. W wyremontowanym silniku pierwszą wymianę oleju robi się zaraz po odpaleniu, w sumie jej pierwszym rozgrzaniu. Drugą wymianę robi się po około 1000 km. Oto po 1000 km to powinniśmy mieć prawie czysty olej. Zresztą widać, że ten silnik myjki nie widział, nawet patrząc na blok na zewnątrz. No to się nie zebrało tam w pół roku, czy tam w ileś, ile było od remontu. To jest cały, cały brud z lat. To w ogóle nie było umyte. Także już pomijając resztę wykonania pracy, wszystko to, co tutaj jest zepsute, to jest tylko i wyłącznie kwestia tego, jak ktoś poskładał ten silnik, w jakiej czystości. Brud, a potem uszkodzone panewki. Niestety, klient musi zapłacić drugi raz za naprawę silnika. Wał będziemy wymieniać, wał będzie nominalny. Na razie znaleźliśmy używany, także najprawdopodobniej go kupimy, bo jest nominalny używany, damy go do sprawdzenia. Jak będzie tylko w porządku, to będziemy na nim składać. No i co? No i tak na szybko to tyle, co Wam chciałem powiedzieć, pokazać. Pamiętajcie, żeby mechanik się mył, żeby miał czyste ręce, jak składa. Wtedy będzie wszystko dobrze. Na ten moment to tyle. Pozdro, trzymajcie się, hej.